Dziennikarze to specyficzny typ ludzi. Pewnie nieraz wielu z Państwa zastanawiało się, jak wyglądają kulisy pracy dziennikarskiej, w jaki sposób powstają materiały i skąd biorą się na nie pomysły. Kilka dni temu został otwarty klub dziennikarski Przeciek w Katowicach, który jest skierowany w głównej mierze do osób pracujących w mediach. Klub jest specyficznym miejscem, nawiązuje do tradycji klubów dziennikarskich, które jeszcze kilkadziesiąt lat temu cieszyły się dużą popularnością, a teraz już nie istnieją.
Można powiedzieć, że to jest nawiązanie do tradycji takich klubów jak Pod Prasą, Kaktusy czy Marchołt, ponieważ kiedyś funkcjonowały te kluby jako kluby dziennikarskie. Obecnie w, w Katowicach praktycznie nie ma takiego lokalu, gdzie dziennikarze mogliby się czuć swobodnie i żeby mieli tą świadomość, że to jest klub dla nich.
Kluby dziennikarskie były miejscami, w których dziennikarze rozmawiali o tematach, które na bieżąco realizowali. Niejednokrotnie spotkania w klubach wiązały się ze spożywaniem alkoholu.
Knajpy dziennikarskie, które funkcjonowały przez lata, czy to Marchoł, czy Pod Prasą, czy Blue Box, to były takie miejsca, gdzie spotykano się po pracy bądź w godzinach pracy, spożywało się alkohol, była bardzo swobodna, biesiadna atmosfera, ale zarazem atmosfera bardzo twórcza, ponieważ pewne tematy były analizowane, zdradzano sobie pewne plotki, ploteczki, na bazie których potem rodziły się artykuły. I było to też ważne dlatego, że była taka rodzina dziennikarska, nie było podziału, że ty jesteś z Dziennika Zachodniego, ty ze sportu, ty z Trybuny Śląskiej, tylko grupa biesiadna alkoholizowała się razem, bawiła się razem i to wszystko bardzo fajnie funkcjonowało.
Ja myślę, że trzeba było się cofnąć tutaj naprawdę o kilkadziesiąt lat. To, to nie jest kwestia dnia dzisiejszego. Jak potrafię sobie, powiedzmy, film od, do tyłu troszeczkę odwrócić, to chcę powiedzieć, że był taki znakomity klub Marchołt na, na ulicy Warszawskiej w Katowicach, gdzie faktycznie tętniło życie dzień, między innymi dziennikarzy, ale gro tam kolegów z redakcji różnych chodziło i tam to było nasze takie miejsce do, do spotkań. No w tej chwili jakoś tak, myślę, ta atmosfera troszeczkę siadła i, ta, i tego klimatu jakoś takiego do końca, powiedzmy, brak. No i stąd jakieś odczucie nasze głodu takiego, by mieć taki, powiedzmy, plac, by mieć taki lokal, żeby coś się działo, żeby coś tętniło życiem.
To dopiero początki klubu dziennikarskiego Przeciek. Okazuje się, że takie miejsce jest potrzebne w Katowicach. Już w pierwszych dniach działalności klub przyciągnął wiele osób z branży medialnej.
Zaczynamy, zaczynamy. Zobaczymy, jak to się będzie rozwijać dalej. Na początek, owszem, przy otwarciu było ponad osiemdziesiąt osób, w większości dziennikarze, ale też są środowiska, które są chętnie zainteresowane kontaktami z dziennikarzami, tak jak właśnie lekarze, prawnicy, biznesmeni, którzy chętnie korzystają, że tak powiem, z tego, z tej okazji, żeby się spotkać z dziennikarzami i często przedstawiać im przy okazji picia herbaty czy kawy lub imprezy swoje problemy.
Miejsce, w którym będzie można na spokojnie zaprosić swojego gościa, posadzić w fotelu i porozmawiać z nim twarzą w twarz, jest na pewno potrzebne.
Klub nie jest jednak skierowany tylko i wyłącznie do dziennikarzy. Mile widziani są wszyscy goście, ale nie da się ukryć, że to dziennikarze mogą tutaj liczyć na specjalne przywileje.
Klub nie jest zamknięty tylko dla dziennikarzy, klub jest nawet, bym powiedział, otwarty dla innych osób. Bardzo chętnie, tylko oczywiście dziennikarze mają swoje przywileje, czyli mam wielu kolegów, którzy na przykład piszą książki, czyli dla nich będziemy tutaj organizować imprezy, które będą promować ich twórczość. Są dziennikarze, którzy grają na różnych instrumentach, mają zespoły. Dla nich te imprezy, dla nich ten klub będzie po prostu do wykorzystania za darmo. Oczywiście dziennikarze traktowani są jako jak V I P-y i mają też zniżki na obsługę tutaj.
I faktycznie klub odwiedzają także osoby z innych branż. Klimat miejsca przypadł im do gustu.
Wydaje mi się, że absolutnie nie tylko dla dziennikarzy. Myślę, że każdy się tu może odnaleźć. Ja tutaj zapraszam, będę zapraszać swoich znajomych branżowych, także myślę, że jest to miejsce in-, dość intymne i mo-, można tutaj nawet przeprowadzić wiele jakichś, e, rozmów biznesowych.
Poznałam już przez te parę minut, e, e, kiedy tutaj jestem, dużo fajnych, ciekawych osób, więc myślę, że wspólny temat zawsze się znajdzie. Osoby, które stawiają pierwsze kroki tutaj w tej branży dziennikarskiej, e, zawsze może, mogą nawiązać e, dużo fajnych znajomości, które w przyszłości może akurat zaprocentują, także jak najbardziej.
Kogo w głównej mierze można spotkać w klubie? Przede wszystkim dziennikarzy telewizyjnych. W Katowicach funkcjonują oddziały największych telewizji w Polsce i to właśnie dziennikarze tych stacji pojawiają się w klubie.
Generalnie z tego względu, że ja się wywodzę, że tak powiem, z mediów telewizyjnych, są najczęściej dziennikarze telewizyjni. Tutaj mamy naprzeciwko dwie redakcje T V N-u i Polsatu. Też są dziennikarze z telewizji Silesia, z telewizji T V P. Oczywiście też pojawili się dziennikarze z Radia Katowice. Oczywiście też prasowi dziennikarze, czyli Fakt, Sport, Dziennik Zachodni. Także tutaj jakby tu być wszechstronnie, także tu się nie ograniczamy do jakby jakiejś grupy konkretnej. Zapraszamy wszystkich. I oczywiście nie tylko dziennikarzy, ale osoby, które chcą po prostu poznać klimat dziennikarskiej zabawy.
Czego można dowiedzieć się w klubie? Bardzo często są omawiane tematy, które ujrzą światło dzienne w telewizji lub gazecie dopiero na drugi dzień. W klubie Przeciek są także planowane cykliczne spotkania ze specjalnymi gośćmi.
Przeżyłem i Marchut, i przeżyłem pod prasą lokal, także wszystko to mam za sobą, wszystko to mam wpisane w życiorys. Wiele, wiele w tym racji Bo, bo tam tętniło życie, tam był przekaz informacji i tam to, co miało się ukazać w dniu następnym w gazetach, to dzień wcześniej istniało przy stolikach restauracyjnych.
Zawsze możemy coś się dowiedzieć więcej, możemy coś poznać kulisy powstawania programów, kulisy powstawania newsów. Nawet planujemy z tego względu też jakieś warsztaty dziennikarskie, chcemy zrobić spotkania z tuzami dziennikarstwa. Już dzisiaj rozmawiałem właśnie z przedstawicielami związków dziennikarskich, także będziemy tą działalność rozszerzać nie tylko do spotkań i zabawy, ale do właśnie takich warsztatów, przeglądów reportaży, do może takich spotkań z, no, przede wszystkim znanymi ludźmi, właśnie ludźmi, ludźmi mediów.
Klub Przeciek jest miejscem, gdzie nie istnieją podziały na dziennikarzy różnych gazet lub telewizji. Klub służy do nawiązywania kontaktów i wspólnego jednoczenia pracowników branży medialnej.